Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do kolejnej recenzji alkomatu. Tym razem, jak widzicie, trafił do mnie Alco Force EVO jeden. Alkomat, który być może nie posiada tyle funkcji, nie jest tak bardzo rozbudowany jak testowany niedawno przeze mnie alkomat AlcoSense Excel. Natomiast alkomat ten również wyposażony jest w czujnik elektrochemiczny, czyli ten czujnik, który zapewnia nam, jak wiecie, najwyższą dokładność pomiarów, a chyba to jest najważniejsze, jeżeli chodzi o tego typu urządzenia. Ponadto alkomat bardzo mały, zgrabny, oferowany w świetnej cenie dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc wydaje mi się, że może być to ciekawa propozycja dla wszystkich, którzy szukają niedrogiego, ale też bardzo dokładnego alkomatu. W zestawie otrzymujemy oczywiście sam alkomat. On jest oferowany w dwóch wersjach kolorystycznych, tej czarnej, którą mamy teraz na testach, oraz w wersji białej, którą na pewno zauważyliście na pudełku. Wy-, oczywiście mamy tutaj wyświetlacz, mamy wymienne ustniki. W zestawie otrzymujemy dwa takie ustniki, natomiast jeżeli kupicie sobie ten alkomat w sklepie alkotester kropka p l, to dodatkowo jest teraz promocja i otrzymacie dziesięć takich dodatkowych ustników, więc myślę, że warto z tego skorzystać. W zestawie oczywiście też instrukcja obsługi w języku polskim, natomiast nie ma tutaj zbyt dużo informacji, ponieważ alkomat jest bardzo prosty, zresztą za chwileczkę sobie to zobaczycie. Dostajemy specjalne etui na ten nasz alkomat, w którym możemy sobie go bardzo łatwo przechowywać, gdzieś sobie ze sobą zabrać. Jak widzicie, te gabaryty są bardzo kompaktowe, bardzo małe, więc to jest też, myślę, plus, jeżeli chodzi o to rozwiązanie. Zanim się zajmiemy działaniem tego alkomatu, to na chwilkę przenieśmy się jeszcze na stronę sklepu właśnie alkotester kropka p l. Zobaczycie sobie specyfikację techniczną właśnie tego alkomatu, a za chwilę sobie wrócimy do jego funkcji i do dalszej części recenzji.
Jesteśmy na stronie sklepu alkotester kropka p l. Jak widzicie, alkomat Evo jeden kosztuje na dzień dzisiejszy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych brutto z darmową dostawą. Do wyboru macie dwie wersje kolorystyczne, białą oraz czarną. W standardzie dwanaście miesięcy kalibracji oraz gratis dziesięć sztuk dodatkowych ustników, więc myślę, że jest to naprawdę niezła oferta. Jeżeli potrzebujecie dłuższy okres kalibracji, to zobaczcie, w tym miejscu możecie sobie wybrać dwadzieścia cztery miesiące kalibracji. Cena wzrasta nam co prawda o trzydzieści złotych, ale przez okres dwóch lat będziecie mogli dowolną ilość razy odsyłać ten alkomat właśnie do producenta, do sklepu i będzie on bezpłatnie dla Was skalibrowany. Tak więc myślę, że jest to też bardzo ciekawe rozwiązanie. Jeżeli chodzi tutaj o sam alkomat, jego budowę, za chwileczkę Wam to pokażę w dalszej części recenzji. Oczywiście otrzymujemy też świadectwo kalibracji, więc możemy być pewni, że te wskazania są bardzo dokładne, jeżeli chodzi o ten nasz alkomat. Natomiast teraz sobie przejdźmy może do samej specyfikacji technicznej. Zobaczcie, zasilanie dwoma bateriami typu trzy razy A. Te baterie są w zestawie, więc nie musicie ich kupować. Dokładność wyników plus minus zero przecinek zero siedem tutaj promila, więc myślę, że naprawdę duża dokładność, jeżeli chodzi o ten alkomat. No i to co najważniejsze, mamy tutaj czujnik elektrochemiczny. Jak wiecie, tanie alkomaty wyposażone są w czujniki elektroniczne, które nie zapewniają nam tak dużej dokładności, więc dlatego według mnie nie warto tam tymi alkomatami się interesować. Lepiej nieco dopłacić, kupić alkomat z czujnikiem elektrochemicznym i być pewnym, że te wyniki są naprawdę prawdziwe, są realne. Myślę, że to jest bardzo istotne. Jeżeli chodzi o wagę tego alkomatu, to z osiemdziesiąt cztery gramy z bateriami, czyli bardzo lekkie urządzenie, bardzo poręczne w tej wymiary samego tutaj alkomatu czterdzieści siedem, sto czternaście, dwadzieścia cztery milimetry, czyli naprawdę zgrabne, mobilne urządzenie. No i zakres pomiarów, jaki możemy zmierzyć tym alkomatem, to jest do czterech promili, więc też wydaje mi się, że jest to w zupełności jak najbardziej wystarczające. Ok, to jest tyle, jeżeli chodzi o tą specyfikację techniczną. Teraz wróćmy sobie do naszej recenzji.
Ok, poznaliśmy już specyfikację techniczną alkomatu. Teraz może sobie przejdźmy do testów praktycznych. Aby uruchomić urządzenie, oczywiście montujemy w nim baterię. Dwie baterie typu trzy razy A. Te baterie są w zestawie, więc nic nie musicie dokupować. Po prostu montujecie je w alkomacie. Zakładamy ustnik i tak naprawdę urządzenie już jest gotowe do uruchomienia. Przytrzymujemy przez dwie sekundy przycisk Power. W tym momencie, jak słyszycie, urządzenie nam się uruchomiło i następuje rozgrzewanie czujnika elektrochemicznego, przygotowywanie tego naszego urządzenia do tutaj pomiaru, do testu. Teraz jeżeli ta wartość dojdzie do zera, zobaczycie za chwileczkę, urządzenie będzie gotowe do pomiaru. Tak jak teraz widzicie, zaświeciła się zielona kontrolka i przystępujemy do wdmuchiwania powietrza. Jak widzicie, trwało to kilka sekund. W tym momencie jest pomiar zero promili, zielona dioda, wszystko jest ok. Jeżeli tutaj nasze stężenie alkoholu we krwi byłoby większe niż zero przecinek cztery, wówczas zaświeciłaby też się czerwona kontrolka oraz pojawiłby się sygnał dźwiękowy. Urządzenie samo się wyłącza po, jak tutaj widzicie, kilku sekundach celem oszczędzania energii i jeżeli byśmy chcieli teraz ponowić ten pomiar, to po około dwóch minutach możemy go z powrotem uruchomić i taki pomiar przeprowadzić. Co ważne, podczas przeprowadzania pomiaru pamiętajcie, żeby nie wykonywać pomiaru wcześniej niż trzydzieści minut po spożyciu alkoholu, ponieważ może to uszkodzić czujnik elektrochemiczny w tym alkomacie. Zresztą podobnie jest też w przypadku innych alkomatów, więc to jest chyba taka najważniejsza sprawa.
Co ponadto, oczywiście nie będę Wam teraz pokazywał tutaj jakiegoś testu z piciem alkoholu i porównywaniem wyników, natomiast musicie mi uwierzyć, że przeprowadzałem tutaj badanie tym alkomatem na grupie kilku osób po spożyciu alkoholu. Wyniki porównywałem z alkomatem AlcoSense Excel, czyli tym nieco droższym. I jak się okazuje, te wyniki praktycznie w każdym przypadku były identyczne. Tam różnica była naprawdę marginalna, więc można uznać, że rzeczywiście Alco Force EVO jeden spełnia swoje zadanie i możemy tutaj liczyć na dużą dokładność wyników pomiarów tego alkomatu, a to chyba jest, myślę, najważniejszą kwestią, jeżeli chodzi o zakup alkomatu. No dobrze, myślę, że na dzisiaj to było tyle, jeżeli chodzi o tę krótką recenzję alkomatu Alco Force EVO jeden. Jak widzicie, urządzenie jest nieźle wykonane, wyposażone jest w świetny czujnik elektrochemiczny, który zapewnia bardzo dużą dokładność pomiarów. Mamy tutaj też czytelny wyświetlacz, małe gabaryty. Urządzenie jest łatwe do przechowania, do transportu, dodatkowo to etui w zestawie. No i co ważne, jak widzicie, mamy dwanaście miesięcy darmowych kalibracji bez żadnego limitu, czyli możecie to urządzenie sobie odsyłać do kalibracji w ciągu roku ile razy potrzebujecie i ono zostanie tutaj za darmo Wam skalibrowane. To jest też bardzo istotna sprawa. No i cena tego alkomatu dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc wydaje mi się, że jak na alkomat z czujnikiem elektrochemicznym jest to naprawdę świetna propozycja. Jedynie czego tu może brakować, jeżeli chodzi o ten alkomat, to możliwości sprawdzenia sobie historii pomiarów. No ale tutaj też nie oczekujmy, że w tej cenie otrzymamy to wszystko, co w przypadku droższych alkomatów. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy w tej cenie jest to z pewnością alkomat wart polecenia. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle proszę Was o subskrypcję kanału, o łapkę w górę. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!